Kilka dni temu Urząd Marszałkowski w Łodzi opublikował listę gmin i projektów, jakie będą dofinansowane w ramach rozstrzygniętych konkursów dotyczących odnawialnych źródeł energii. W gronie zakwalifikowanych gmin z powiatu sieradzkiego znalazły się gmina Sieradz i gmina Wróblew. Mając na uwadze ilość aplikujących o środki finansowe i skalę zainteresowania, to duży sukces wymienionych samorządów, za czym idą znaczne środki finansowe. Z kamerą uczestniczyliśmy w konferencji prasowej, jaka odbyła się w Urzędzie Gminy Sieradz przy okazji podpisania umowy rozpoczynającej realizację projektu. Mieszkańcy otrzymają w ramach przedsięwzięcia Ekologiczna Gmina Sieradz, Energia Słoneczna Przyjazna Człowiekowi do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ponad trzy miliony złotych dotacji na dwieście dziewięć instalacji.
Panie Marszałku, niezmiernie jest mi miło, że mogę dzisiaj gościć Pana Marszałka. Długo czekaliśmy, prawie około trzech lat na pozyskanie tych środków. Nasi mieszkańcy są bardzo zadowoleni, że ponad trzy miliony czterdzieści pięć tysięcy gmina pozyskała. W imieniu mieszkańców i wszystkich chcę serdecznie podziękować Panu Marszałkowi, wszystkim pracownikom, którzy przyczynili się, że gmina Sieradz otrzymała dofinansowanie.
A projekt o tyle ważny, że to jest projekt, który, którego beneficjentem są bezpośrednio mieszkańcy. To trafia bezpośrednio do ludzi, bezpośrednio na posesję i to jest projekt, który nie tylko dotyczy gminy Sieradz, ale dotyczy, ja myślę, całej Polski. To jest poprawa powietrza w całej Polsce.
To projekt, który w skali województwa dotyczy około ośmiu tysięcy gospodarstw. Zainteresowanie projektem jest bardzo duże.
I to zapotrzebowanie jest duże, zainteresowanie jest bardzo duże. Wpłynęło na ten konkurs ponad czterysta milionów złotych, wnioski na ponad czterysta milionów złotych zapotrzebowania. To jest bardzo dużo, bo to jest ponad dziesięć razy więcej niż było przeznaczonych pieniędzy. Na to działanie było przeznaczonych czterdzieści milionów, pozostało pięćdziesiąt. Prawdopodobnie rozszerzymy tak, aby maksymalnie wykorzystać te pieniądze i wystąpimy o rezerwę wykonania na dalsze, dlatego że takich wniosków poprawnych, które wpłynęły do Urzędu Marszałkowskiego, to jest na sto trzydzieści milionów.
Po podpisaniu umów gmina Sieradz przystąpiła do praktycznej realizacji projektu.
No, w najbliższym czasie będziemy ogłaszać przetarg na wykonawcę, który wszystkie instalacje będzie montował na terenie gminy. Jeden wykonawca, nie chcemy rozdrabniać tego zadania. Jedna firma, która zrobi to, te instalacje, zamontuje.
Dziękuję.
Panie Marszałku, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję Pani Radnej za wsparcie, za wszystko zaangażowanie, że pomogła również, że gmina na drugim miejscu się znalazła wśród powiatu sieradzkiego.
Dziękuję bardzo.